Właśnie tak, ona miała na mnie smaka. Przycięła mnie, jak piłem sobie sok z ananasa. Taka faza.
Szalony dzień dobry. Siemano widzowie, dzisiaj opowiem wam o kolejnym nowym rumie, który wpadł w moje łapki. Natomiast w pierwszej kolejności powiem szczerze, to nie smak mnie tutaj urzekł, a to, jak pięknie producent dzieli się z nami wszystkimi informacjami na temat tego, co trzymam w rękach. Mamy tutaj Spirited Union Botanical Rum Queen Pineapple. Queen Pineapple to jest generalnie gatunek ananasa.
Taka faza.
Ale co więcej, od razu tutaj na froncie etykiety mamy informację, że to jest leżakowany w beczce panamski rum z cynamonem oraz słodkimi przyprawami. Tutaj na boczku z kolei mamy od razu informację, że jest to sweet taste, słodki smak świeżego Queen Victoria Pineapple, czyli ananas Królowej Wiktorii, gdzie rum jest redestylowany oraz infuzowany ze skórkami oraz miąższem tegoż ananasa. A co więcej, jest tutaj cynamon, goździk oraz pieczony kokos. For the perfect taste of tropics, czyli żeby był zajebisty smak tropików. Co więcej, na kontretykiecie, czyli tutaj z tyłu, moi drodzy, mamy jeszcze dwa przepisy na drinki, które możemy zrobić z tym rumem, ale umówmy się, nie intererem, nie jakieś tam daiquiri. Bez specjalnych dodatków, bez konserwantów, same naturalne składniki i co więcej, jest tutaj jeszcze perfekto skład wypisany, moi drodzy. Zawiera leżakowany w beczce panamski rum, wodę destylowaną, cukier mniej niż dwadzieścia gramów na litr, naturalne ekstrakty oraz destylaty z ananasa Królowej Wiktorii, cynamon, goździk oraz kokos. Natomiast na drugim boczku mamy jeszcze taką fajną minimapkę zaznaczoną Panamą oraz mamy informację, że ten rum leżakuje w beczce do trzech lat. Ja osobiście jestem mega wielkim fanem takich rozwiązań. Uwielbiam, kiedy producenci piszą wszystko, co powinno być napisane, kiedy z pełną świadomością wiem, co będę zaraz jadł lub pił. Dlatego tutaj za to dla firmy Spirited Union Rum Company duże serduszko ode mnie. No ale tutaj już nie ma co się oszukiwać, butelka dość pospolita, więc nie ma nad czym dywagować. Trzeba sprawdzić, jak to pachnie i jak to smakuje. No tutaj po samym otwarciu musicie mi uwierzyć na słowo, że jest już naprawdę słodko i przekozacko owocowo. Ananasy dominują, ale też taki delikatny bym powiedział jak guma balonowa, troszeczkę jak banany słodkie, tego typu klimat, no ale to jest gdzieś taka paletka smaków dość tożsama, bardzo blisko siebie leżąca. Te ananasy tutaj pizgają, emanują, wręcz po prostu no siekiera leci. Tutaj nawet nie ma co gadać, ja jak to przeleję zaraz do pensji kieliszka, do snifterka, to po prostu tylko i wyłącznie ten efekt zostanie dodatkowo spotęgowany, natomiast Aż musiałem zrobić taką przerwę, żeby się skupić, jak nalewam, bo ostatnio po prostu jak próbuję coś nalać, to z reguły magicznie rozlewam, no ale Jezus, jak to pachnie tymi ananasami. Takie kandyzowane ananasy po prostu, jak wiecie, czasami są w takich plastikowych, celofanowych woreczkach, takie kosteczki kandyzowanych owoców. To to jest dokładnie to. To, to jest tutaj, tu w tym oto szkle, tutaj o, to tutaj jest ten kandyzowany ananas. Po prostu to pachnie obłędnie mega dobrze. No i zajebiście tropikalnie owocowo. Także przynajmniej jeśli chodzi o sam zapach, no to tutaj Spirited Union Botanical Rum Queen Pineapple to jest Queen Pineapple, królewski ananasik. Tak o. Nie no, obłęd. No w zapachu to jest obłęd. Jak ktoś lubi ananasy, to po prostu ten rum spełni jego wszystkie absolutnie oczekiwania. Tutaj nie trzeba szukać niczego więcej. Ja na przykład nie za bardzo przepadam za ananasami, chociaż kiedyś się nimi <laughs> dosyć mocno katowałem, ale o, no niesamowite. A kto to do mnie dzwoni w połowie nagrania? Tak, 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 masło, dobrze, tak, tak, nie, tak, love you. Jak to jest, że to już któryś film, kiedy za każdym razem, kiedy nagrywam coś przez dziesięć minut na dwudziestoczterogodzinną dobę, ktoś do mnie dzwoni, wracając do rumu. Jak mówiłem, zapach ananasowo obłędny, więc nie pozostaje nic innego, jak sprawdzić, jaki jest tego smak. Podejrzewam, że zdania ekspertów będą podzielone, ponieważ dla mnie to zdecydowanie lepiej pachnie niż smakuje. To jest raz. Dwa. Tu czuć alkohol, to jest mocne, ale trzy. Epicko tutaj czuć te ananasy. No jakby naprawdę ten strzał ananasa do nosa i do ryja jest potężny. Natomiast zaczyna się to poszukiwanie, to moja dociekliwość, to szukanie dziury w całym, próba chamskiej przypierdolki. No i oczywiście jest, ponieważ tutaj wyjątkowo bym się zgodził, że ten kokos gdzieś przebywa ogólnie. Taki w takiej formie może nie do końca Raffaello, ale taki kokos tutaj gdzieś sobie w tym wszystkim krąży. Ale natomiast na przykład szukam goździków, a goździki są intensywne, umówmy się. No tak średnio, ale no na pewno w kwestii tego rumu, ich brak tutaj jakby w tym całym bukiecie aromatycznym, no to nie jest jakaś super strata i super mega turbowada. Ale no właśnie, no ten rum jest mega mocny, mega pikantny, jednak on w tym ryju robi lekkie spustoszenie alkoholowe, mimo że naprawdę, po pierwsze on ma trzydzieści osiem procent, on nawet nie ma czterdzieści procent, on ma trzydzieści osiem procent, a naprawdę go czuć, to jest raz. No ale właśnie jako przeciwwagę mamy tą chamską, ananasową po prostu euforię, więc jakby z mojej perspektywy ten rum byłby dwa razy lepszy, gdyby było w nim mniej alkoholu, więcej koncentracji, więcej takiego Stonowania, uspokojenia i ta, ta ananasowa słodycz gdzieś by tak po prostu gładko rozpływała się takim pięknym kożuszkiem na tym trunku, nie? Ale jednak no, ten rum bije chamsko w ryj. Czy to dobrze, czy to źle? Nie będę tego oceniał, bo tutaj ten rum po prostu jest dobry i być może po prostu on jest nie w moim stylu. Zakładam, że dla ludzi, którzy lubią mocne alkohole i na przykład lubią ananasa, totalnie będą podjarani, ten rum zrobi dla nich robotę. A tak jak mówię, no ja osobiście wolałbym, żeby on był delikatnie tak bardziej miękki, mniej pikantny, mniej ostry, mniej alkoholowy, a bardziej jednak słodko-ananasowy. Co mówię, wciąż nie zmienia faktu, że nie odmówię bogactwa aromatycznego, nie odmówię intensywności aromatycznej, zwłaszcza nie, nie odmówię intensywności po prostu, bo jest mocno. Natomiast totalnie na maksa wierzę, że tutaj tak jak producenci z tyłu zalecają i jest cała normalnie rozpiska, jakie można robić z tego drinki, to ja absolutnie wierzę, że drinki na bazie tego rumu będą mega efektowne, że naprawdę one będą robić fajne wrażenie w ustach. No bo mówię, tutaj już ten smak ananasa naprawdę jest, więc jak jeszcze go, nie wiem, wkomponujemy jakąś tutaj limonkę, mleczko kokosowe i tak dalej, no to to naprawdę będzie owocowo-tropikalnie w mordzie bogate. Więc też szczerze zakładam, że akurat u mnie ten rum zostanie w ten sposób wykorzystany, raczej nie będzie pity mega solo. No ale jeszcze jestem ciekaw, jak go po prostu ocenią moi goście, którzy będą się nim raczyć. No tutaj jak widać za mniej więcej sto dwadzieścia do stu trzydziestu złotych jest ta butelka. Natomiast uważam, że dla ludzi po prostu szukających i lubujących się w takim stylu on może dać naprawdę sporo frajdy. Dajcie znać, co sądzicie o takim chamskim ananasowym rumie, czy to jest coś, po co byście chętnie sięgnęli, gdybyście zobaczyli to na sklepowej półce. I oczywiście piszcie w komentarzach, co mógłbym jeszcze dla was spróbować. No zapach jest absolutnie obłędny tego, no po prostu coś niesamowitego. <laughs> Dobrze jest. Teraz to jest jeszcze nic, bo recenzuję rumy, ale zaraz mam parę butelek whisky do nagrania. Będzie trochę trudniej. No cóż, ja się z wami żegnam. Dziękuję, że oglądaliście. Klikajcie lajka, dajcie suba. Pozwólcie mi otworzyć sklep i zarabiać z internetów. Do następnego odcinka.